Ja sobie tutaj kręcę rączkę.
Mateusz ma dopiero dziesięć lat, od pięciu lat interesuje się żużlem. Od kilku miesięcy jeździ na motocyklu tutaj w szkółce Mirosława Cierniaka.
Tak, chciałbym być żużlowcem y, naprawdę, ale nie wiem, nie wiem, może kiedyś. Moim ulubionym żużlowcem jest Greg Hancock i Janusz Kołodziej.
Piotr ma trzynaście lat, żużlem zainteresował go brat.
Dopiero zaczynam. Odkąd powstała szkółka U K S Jaskółki Tarnów. Fajnie, że takie coś powstało, ponieważ możemy rozwijać swoje zainteresowania.
A kto jest twoim ulubionym zawodnikiem?
Moim ulubionym zawodnikiem jest Janusz Kołodziej, ponieważ <clears throat> lubię jego styl jazdy i fajnie jeździ.
Od końca maja co tydzień szesnastu adeptów poznaje tajniki czarnego sportu, marząc o tym, że kiedyś to oni wystąpią w roli gwiazd na torze Unii Tarnów.
Pilnie trenują, angażują się, również ich rodzice się angażują w to, żeby po prostu te dzieciaki jeździły, żeby spędzały fajnie czas. I też taką funkcję społeczną dobrą spełniamy, bo jednak no nie, nie tylko komputer, nie jakieś tam głupie zabawy, tylko jednak sport.
Na razie są tu tylko dwa motocykle, ale być może dzięki hojności sponsorów w przyszłości będzie ich więcej. W końcu motor w żużlu to podstawa.
Koszt budowy, którym zajmuje się trener Mirosław Cierniak, to jest w granicach około dziesięciu tysięcy. Także taki motocykl tyle kosztuje budowa, bo to trzeba przerobić ramy z motocykla prawdziwego żużlowego, tak jak widzicie tutaj na treningach. Te motocykle są, to są takie troszeczkę miniaturki motocykli tych żużlowych, na którym startują profesjonalni zawodnicy.
Różna forma, różny wiek, różny styl jazdy, ale odpowiedź na pytanie dlaczego jest zawsze taka sama.
Bardzo mi się to podoba i chciałbym zostać żużlowcem w Unii Tarnów.
Julita Majewska, Tarwizja.